Sakę, on ma snajperkę, także musi uważać. Wystarczy, ale tutaj Boczek trafił.
Że biegają tutaj przeciwnicy. Daje informację dla Kamil, co tam ten będzie dobrze ustawiony. Jeden frag. Monio. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy. Dziękuję.
Karol teraz próby, oczywiście 1 na 2. Przewaga liczebna przeciwników, ale Karol i tak całkiem dobrze, Karol! Moi drodzy, Karol! Wow!
Ta słonko one tapika pięknego sprzeda Sokołowi, Kuszti 24 punkty zdrowia. Pozostaje sam na trzech zawodników. Słonko no troszeczkę się pospieszył, tam jeszcze przeładowując broń chciał dojechać Kusztiego. Kuszti przed szansą, dwa razy w głowę, Kuszti!
Pussy!
Ależ tutaj pięknie wykorzystał tą sytuację.
Nie dość, że tej mapy, to jeszcze tego spotkania. No na razie nie jest to łatwe zadanie, jak widzimy. Fly o ten ogień, ale mimo wszystko Fly! Eliminacja od siebie!
Ojejku, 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 ojejku.
Ależ tutaj świetna gra z Diglem w jego wykonaniu.
Ojejku, Flejesz, tam widziałem, jak kładzie się pod naporem tego ciężaru Flej, ależ rozdaje te głowy, jedna za kolejną, jeszcze tam czwarta wpadła przed tym granatem.
Gotowy na kontrę. Wadero będzie mu towarzyszył, także proszę bardzo, Wadero! No chciał tych eliminacji i się doczekał. 3 sekundy, nie ma szans na planta. Wadero cóż zrobił w tej sytuacji?
Chester trafia swoje. No i zobaczmy. 3, 6, 9. Mesjasz polskiego Valoranta. Dwa razy. Jeszcze szansa na trzeciego. Tak jest! Ależ tu uklaczowo to 3, 6, 9. Zapamiętaj te numery, synu.